Co zrobić, aby dane na wykresie były przedstawione w ciekawszej formie? Mamy tutaj dane dotyczące zakupów owoców, warzyw i mięsa oraz udział w preferencjach konsumentów, czyli jakieś losowe dane. Chcemy sobie wstawić wykres, będzie to wykres kołowy i on prezentuje się w takiej formie. Przedstawia dane, które chcemy pokazać. Widzimy, że mięso to jest największy obszar i tak dalej, i tak dalej. Ale chcielibyśmy te kolory zastąpić właśnie tymi obrazkami, tak żebyśmy na pierwszy rzut oka widzieli, że ten obszar dotyczy akurat na przykład owoców. Żeby to zrobić, musimy wybrać sobie zdjęcie, które chcemy wstawić zamiast tego, w tym przypadku niebieskiego pola. Wybieramy zdjęcie, używamy skrótu Ctrl-C, czyli kopiowania. Wybieramy koło. Jeżeli wybierzemy jednym kliknięciem, zaznaczy się cały obszar, czyli te trzy pozycje. Wybranie po raz drugi kliknięcia danego obszaru spowoduje, że zaznaczy się tylko ten jeden obszar. Wybieramy Ctrl-V, no i pojawiają nam się w tym miejscu zamiast niebieskiego pola nasze owoce, czyli obrazek, który sobie tam wkleiliśmy. Robimy tak dalej dla pozostałych części naszego wykresu, czyli tutaj wybieramy ten obrazek i na końcu zamiast pomarańczowego pola, które przedstawia warzywa, wklejamy dane, znaczy obraz przedstawiający właśnie warzywa. Zmienimy sobie tutaj tytuł wykresu na struktura zakupów. I teraz jeden z obrazków jest dość nieczytelny, bo jest za bardzo rozciągnięty. Jeżeli sobie klikniemy na niego i wybierzemy z opcji formatowania rozmieszczenie obrazów sąsiadująco, to widzimy, że one się tutaj zdublowały, czyli mamy tak naprawdę dwa obrazki, które i tak wyglądają dobrze. Wiemy od razu, co tam się znajduje. Można tak zrobić z pozostałymi, tak żeby się dopasowały do naszego obrazka, czyli do naszego wykresu. Tak naprawdę samą legendę możemy już usunąć, bo po wyglądzie tego wykresu widzimy, co dotyczy którego z pól. Możemy jeszcze dodać sobie etykiety danych, tak aby wiadomo było, jaka wartość jest przedstawiona w tym polu. Wejdźmy sobie w więcej opcji. Stąd wybierzemy sobie, że mają to być wartości procentowe pokazane na końcu zewnętrznym. Możemy je sobie jeszcze powiększyć. I w tym momencie taki wykres możemy uznać za skończony. Załóżmy, że chcemy jeszcze sobie uwypuklić na przykład część związaną z owocami, więc jednokrotne kliknięcie zaznaczy cały wykres.
Podwójne, czyli drugie kliknięcie pozwoli na zaznaczenie tej jednej części. No i w ten sposób mamy przedstawione dane dotyczące struktury zakupów z obrazkami zamiast takimi jednokolorowymi tłami. Oczywiście to jest tylko przykład, można stosować różne obrazki, czy to będą jakieś ikony, loga firm i tak dalej, tak aby te dane były pokazane w czytelniejszy sposób i tak, aby od razu po spojrzeniu te skojarzenia były silne. Tak, czyli od razu widzimy, że dane dotyczą struktury zakupów, no i poszczególne pola odpowiadają za poszczególne grupy, czyli owoce, warzywa i mięso.